W dzisiejszej Ewangelii, z Ewangelii Świętego Łukasza, która mówi nam o Chrzcie Pańskim, czyli tytule dzisiejszej niedzieli. W tym fragmencie możemy wyróżnić trzy osoby, czy tam trzy grupy osób, mianowicie tłum, Jana Chrzciciela i naszego Pana Jezusa Chrystusa. I każda z tych osób chce nam coś powiedzieć w tym tutaj układzie ewangelicznym. Mianowicie najpierw tłum oczekuje z napięciem i wszyscy snują domysły w swych sercach, jak mówi ewangelista. Tłum żyje w niepewności, ale też w wielkim oczekiwaniu. Wiedzą od uczonych w piśmie, także jakoś wewnętrznie są przynaglani przez Ducha Świętego, wiedzą, że niebawem przyjdzie Mesjasz i oczekują na Niego i rozglądają się. Gdzie jest ten, który nas zbawi? I dlatego, gdy się pokazał Jan, to widzą, że Jan wyróżnia się spośród ludzi, jest rzeczywiście zupełnie wyjątkowy. Nie tylko mieszka gdzieś tam nad Jordanem, ale także ubiera się oryginalnie i to nie z tego powodu, że jest biedny, tylko z własnego wyboru, aby czytelnie było widać, że jest prorokiem pańskim. A ponieważ wszyscy oczekują wyzwolenia Izraela, ucisk Rzymian jest coraz większy, więc gadają między sobą, czy Jan jest tym Mesjaszem, czy nie jest. Drugą postacią jest Jan Chrzciciel. Jan Chrzciciel jest człowiekiem Bożym. On całe swoje życie podporządkował misji, którą ma od Boga i jak widzimy z Pisma Świętego, jest w ciągłym kontakcie z Panem Bogiem. Po pierwsze, wie, dlaczego właśnie w taki sposób żyje, wyjątkowy. Jest głosem, który nawołuje Izraelitów do pokuty, aby przygotować drogę Mesjaszowi. I tym samym samemu daje przykład pokuty. Chodzi w stroju pokutnym, odżywia się w sposób pokutny i głośno woła. I ostatecznie, co wynosi Jana Chrzciciela ponad wszystkich proroków Starego Testamentu. On jako pierwszy wskazuje Jezusa i mówi: oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. Ukazuje ludowi Zbawiciela. I trzecia osoba, Jezus Chrystus, nasz Pan i Zbawiciel.
Moi kochani, z którą z tych osób, czy też grupą osób chcielibyśmy się identyfikować? Rozważmy może te dwie grupy. Czy jesteśmy jak ten tłum, czy jesteśmy jak Jan Chrzciciel? Czy pytamy się, w jaki sposób mamy być zbawieni z tego łez padołu? W jaki sposób mamy przezwyciężyć, przetrzymać te wszystkie trudności zdrowotno-ekonomiczne, które jakby się ciągle nasilały? Może Bóg nam ześle Zbawiciela, który nas ocali. Czy też jesteśmy bardziej jak Jan Chrzciciel, który mocno jest w kontakcie z Panem Bogiem? Wiemy, po co na tym świecie jesteśmy, wiemy, kto jest naszym Zbawicielem i Bóg nas prowadzi tak, że mimo tych różnych trudności zachowujemy pokój w sercu, ponieważ wiemy, że Jezus jest naszym Zbawicielem i ukazujemy Go światu. Rola Jana Chrzciciela jest rzeczywiście rolą Kościoła. Kościół to ten, który wskazuje na Baranka Bożego. Możemy powiedzieć, że pod tym względem Jan Chrzciciel jest figurą Kościoła, ponieważ tak jak on jako pierwszy wskazał na Jezusa ludziom, którzy go nie znali i nie wiedzieli, że to jest Zbawiciel, tak i Kościół, czyli my, którzy należymy do Kościoła, jesteśmy świadkami wobec świata i tym, którzy nie znają Chrystusa, wskazujemy Go. Lud, który oczekiwał z napięciem i snuł domysły co do Jana, czy jest Mesjaszem, dlatego się pytał o niego, ponieważ widział, że Jan prowadzi wyjątkowe życie. Tak samo i teraz. Świat, patrząc na ludzi Kościoła, powinien widzieć, że prowadzimy wyjątkowe życie. A mianowicie jakie? Jest jedno podstawowe kryterium, o którym mówi zresztą też Jan w listach, które czytamy w tygodniu jako pierwsze czytanie.
Wiara w Chrystusa i miłość wzajemna. Jak oni się miłują, jak oni sobie przebaczają winy, jak oni spokojem serca reagują jeden na drugiego, jak oni wzajemnie się wspierają w trudnościach, pocieszają się w tych trudnych czasach teraz, żyją w zgodzie i przezwyciężają wszystko to, co ich dzieli. Rzeczywiście Bóg jest w sercu ludzi Kościoła. Oto czy jesteśmy jak tłum, który poszukuje jeszcze Jezusa, czy już jesteśmy jak Jan Chrzciciel, który jest z Nim w kontakcie i wskazuje Go światu. Niech nam Bóg błogosławi w tą niedzielę Chrztu Pańskiego i aby objawiały się w naszym życiu mocne owoce miłości Pańskiej i zaufania do Chrystusa. Amen.